Cienko. O, jaki byk. siedemdziesiąt max. Cześć, witam Was, moi drodzy. Następna moja wyprawa spinningowa. Dzisiaj jest sobota. Mamy bardzo upalny dzień, pochmurny. Z tatką dziś się wybrałem właśnie na spinning. Po południu wyspaliśmy się dobrze, więc <laughs> będzie się dużo lepiej łowiło. Wolę być wyspany na tych wodą niż po prostu tak samego rana. Może jestem trochę niekiedy leniwy z tym wstawaniem, ale wolę być wypoczęty, bo to jednak się wiosłuje się trochę tą wędką po wodzie z podbicia. Trochę trzeba naprawdę się przy tym skupić. No i planujemy dziś z tatą właśnie połowić sobie do wieczora. Ten piękny dzień, trochę upalnie, ale myślę, że nie będzie tak źle. Jakiś deszcz był, właśnie mówię, wybierzemy się, bo jest zmienna pogoda, idealna według mnie na sandacza i inne ryby drapieżne. Coś się dzieje, jakaś dynamiczna ta pogoda może będzie i może powinno się coś wydarzyć nad tą wodą, ale ciężko powiedzieć. No i dziś będę właśnie łowił statką na jakieś gumy takie trochę większe, myślę do dziesięciu centymetrów, max dwunastu z podbicia. No oczywiście jak nam to wyjdzie, to wszystko zobaczycie w materiale z nadwody. Jak jadę pierwszy raz nad wodę, biorę dużo, dużo więcej przynęt. Nigdy nie wiadomo, co będzie się działo. Tam dwie węteczki właśnie na ultralighta, jedna na ciężko. Na razie się skupię na tej lżejszej. No i tu cały mój asortyment, cały mój burdel. Matomiarka, woda, bo ciepło. Kanibale oczywiście zawsze biorę z sobą. Tu na dziesięć dwanaście gram główkach zbrojone, ale to na tą ciężejszą wędkę. Ringi mam. Tu mam takie ciut grubsze przynęty. Tutaj tak samo. No i takie kolosy, ale ja to mówię kolosy, no przynajmniej na sandacza już trochę kolosy, ale da się złowić jeszcze na to. Na delikatnej krętce tu uzbrojone, dziesięciogramowej. Tu taki duży kanibal, jakby się co innego działo nad wodą. Parę woblerków, jednego dużego popera z powierzchni. To mam tutaj to. No i jeszcze sobie tutaj mam typowo takie sandaczowe do dziesięciu centymetrów gumki. O, tutaj Westiny. Nawet o takiego węgorza Savage Geara. No to też idzie złowić bez problemu. Mniejsze gumki.
Lżejsze, ciężejsze główki, no trzeba kombinować. Ważne jest też dociążenie odpowiedniej przynęty. Każda będzie na innym obciążeniu inaczej chodzić. I zależy, jak te sandacze lubią, czy ciężki opad, taki szybki, czy wolniejszy. No trzeba spróbować na wszystko. Czy wolą szersze przynęty, czy na przykład węższe. No to już trzeba nad wodą wykminić. No i próbować wszystkiego. No to już Wam mniej więcej pokazałem, na co dzisiaj będę łowił. Na starcie na tą wędeczkę będę łowił na moją ultralighta. Trochę przeciążony, bo tu jest, zaraz Wam powiem ile, do pięciogramowa główka, ale jeszcze sama przynęta też trochę waży, więc na pewno ten zestaw jest przeciążony. No i ten mój kołowrotek to na Vanforda dwa i pół tysiączka, plecionka zero osiem. No i na taki zestawik najpierw delikatnie, to każde branie będę po prostu czuł na tej wędce. Jest naprawdę lekusieńki ten zestaw. Fluorocarbon zero trzydzieści, dowiązany gdzieś około osiemdziesiąt centymetrów. Oj, ładny. Na ultralighta. Przyszykuj mi podbierak. Coś przywaliło. Cienko. O, jaki byk. A to czekaj, czekaj, spokojnie. Ja go ci poteguję. Czekaj, czekaj. Oj, tu jest z boku. Czekaj. Czekaj. Pomęczymy go. Czekaj. Nie na siłę nic. O, jest. Nieźle. <laughs> Dobra, dobra. Do wody go damy, bo... Ale bydlak.
Piękny, nie?
No, daj go, przytrzymaj go w wodzie na razie. Zmierzymy go zaraz. E no, siedemdziesiąt max. Czekaj.
Tak.
Jeszcze.
Dobra, dobra.
O, teraz. Ile ma? siedemdziesiąt dwa. No, to dwa i pół. Dobra.
O, dobra, wypuszczamy. Fajna ryba. siedemdziesiąt ile?
Dwa i pół.
siedemdziesiąt dwa i pół. Dobra. Poszedł. Ja nie mogę, ale było branie teraz, powiem wam. Pod samym brzegiem puściłem mu gumę. Czekamy, może to... <laughs> Chodź, chodź. <laughs> Pod samym brzegiem go wycisłem, wiesz? Branie pod samym brzegiem. Szedł, szedł, szedł. Pach, pach, poprawił, nie? Jest. I takiego udało się sandaczyka złowić. Zobaczcie. Dobra, dobra, to nieduży będzie, nie? Tak.
A to z pięćdziesiąt raz.
Zmierzymy go, by nie było. One to mało ruchliwe są coś. Nie? Ich po prostu nie ma dużo tutaj. Dlatego. Tato!
Ale ruchy! <laughs> Chodź, chodź. Pisać. <laughs> Jest. A tu na to. No. Dobra. Ale się kucnij, może nie to nawet nie będzie widać. Masz szkodę? No to moi drodzy, ja już dzisiaj kończę te wędkowanie. Udało się dziś jakąś fajną rybę wreszcie złowić, sandacza z opadu. Wreszcie. <laughs> Trochę to trwało, ale się udało. No i co, ten dzisiejszy dzień nawet spoko, chociaż tych setki tych rzutów wykonałem, to jakieś się brania udało się zrobić. No i tego jednego ładnego sandacza. Jadę do domu szczęśliwy i do następnego zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się, cześć.